Zamiast startować w telewizyjnych programach typu talent show, młodzi legionowianie lubią najpierw wypromować się lokalnie. Od 4 lat mają do tego świetną okazję.
Państwo świetnie bawili, tego życzę i mam nadzieję, że będziecie Państwo...
W ostatni piątek nadarzyła im się ona po raz kolejny. I wielu uczestników piątego Miejskiego Festiwalu Młodych Talentów doskonale ją wykorzystało.
Ten koncert jest wyjątkowy z tego względu, że wzięło bardzo dużo osób udział w eliminacjach. Ponad 70 osób startowało w eliminacjach i z nich wybraliśmy tych najlepszych. To jest 23 osoby, grupy występujące.
W ślad za ilością poszła jakość i różnorodność. Spora w tym zasługa cyklu warsztatów z emisji głosu i ruchu scenicznego, które zafundował finalistom prezydent Legionowa.
Przybyło nam nowych talentów, z czego się bardzo cieszymy, bo mamy też takie stałe gwiazdy, które już od kilku lat występują w festiwalu. Poza tym przybyło nam tancerzy i to jest też niesamowite, bo jest bardzo widowiskowe. Doskonale tańczą tango, jive'a, mamy formację tańca nowoczesnego.
Co młodych ludzi tak pcha na scenę? Każdego pewnie coś innego. Wspólnym mianownikiem może być fakt, że absolutnie nikt ich do tego nie zmusza.
Ja bardzo lubię takie happeningi, ponieważ poznaję wtedy bardzo dużo bardzo fajnych ludzi, bardzo przyjaznych, z wielkim talentem i pasją. To jest moim zdaniem najważniejsze w człowieku, żeby człowiek miał po co żyć i był szczęśliwy.
Artystyczne fascynacje uczestników galowego koncertu festiwalu były co zrozumiałe rozmaite. Dominowali adepci trudnej sztuki piosenkarskiej. Swą obecność zaakcentowali jednak również instrumentaliści. Czasem jak Nicola Rosa, głośno i dobitnie. W przypadku tego typu koncertów organizatorzy nigdy nie muszą drżeć o frekwencję. W piątek znów znalazło to swoje potwierdzenie. Rąk gotowych do oklasków oraz gardeł chętnych do okrzyków podziwu było pod dostatkiem. Inna sprawa, że wybierany przez legionowską młodzież repertuar wymagał niekiedy ciszy i skupienia. Utrudniało to wprawdzie tuszowanie warsztatowych niedostatków, pozwalało jednak wyeksponować dźwięki, które były tego warte.
I tell you to let me be your one and only. I promise I'm worth it to hold in your arms. So come And give me the chance.
Zamiast nagród finaliści piątego Festiwalu Młodych otrzymali pokaźny ładunek energii do dalszej pracy nad swym artystycznym wizerunkiem. Co z tego wyniknie, to już zupełnie inna sprawa. Czasem w podążaniu do celu najważniejsza jest sama droga.
Byłabym szczęśliwa, jeżeli moje przyszłe życie by było związane z muzyką. Niestety wiem, no, jakie są realia, tak? I nie sądzę, żeby udało mi się po prostu zająć się tym na poważnie. Jednak to nadal będzie moją pasją ogromną.
Małe tęsknoty, krótkie tęsknoty, znaczące prawie tyle co nic. Nagłe i szybkie.